Cymuście mie mamulecko tak wcas wydali, Aniście mnie gospodarzyć nie naucyli. Teraz trzeja gospodarzyć, chleba napiyc, jeś nawarzyć, a jo nie umie. Daliście mi corną kozę i porę koni, i do tego jałóweckie i porę świni. Wszystko mi to chłop przepije, przyjdzie do dom, to mnie bije, mamulko moja. A jak wy do mnie przyjdziecie, mamulko moja, to mi piykne słówka prawi, żonecko moja. A jak wy zaś ôdyjdziecie, to każdy kąt mną wymiecie, mamulko moja. Dobrze było u mamulki w okienecku stoć. Co niedziela, co świątecko, to się wystroić. A jo teroz robić musę, majo, kiedy wystroję się, mamulko moja.